Jak wiecie, byłam nad morzem. Tutaj mam butelkę z wodą i z piaskiem. W środku piasku są muszelki, e, kamyczki takie. Gdzie taka ładna pamiątka swoje robiona i można taką robić. Następna pamiątka to jest taka. To jest bursztyn. Naprawdę piękny bursztyn. Jak naprawdę, naprawdę ładny, y, jasnego koloru. I naprawdę tak piękny, tak piękne dorobione masakra. Pamiątka z Bałtyku, jak mówiłam. Tutaj karek. Obgryźnie to próbowałam to, wiecie, ale wiesz, otworzyć. Tylko, tak wiecie. No, no. I to ona kosztowała dwa złote. Jedynie dwa złote, naprawdę. Przyda się takie coś na pamiątkę i ładnie leży. Teraz wam pokażę filmik. Jak mi się uda na mamy komórce otworzyć to, to wtedy tak, ale jak nie, to wybaczę wam, ale po prostu nie pokażę, tylko prześlę na YouTube. Ale tak prześlę, i tak prześlę na YouTube, i tak. Dobra, yy, pokazuję wam. Jesteśmy już na dworze w Kołobrzegu. Zobaczymy, jaka woda jest, czy zimna, czy ciepła. O, słyszę? Jesteśmy w Kołobrzegu, jak widzicie, byłam, byłam tutaj drzewka. Jeszcze jedziemy, część druga, jedziemy do Kołobrzegu. No, jedziemy do Kołobrzegu. Auto niebieskie, auto szare i cmentarz widzimy, o tam jest cmentarz. I jest tam, tam, tam. Jesteśmy, jesteśmy już w Kołobrzegu. No i tak właśnie to wygląda. E, właśnie dziękuję wam za obejrzenie tego filmiku i naprawdę pozdrawiam was. Królik Bugs. Hehe. Mam nadzieję, że wam się podobał filmik i będziecie subskrybować moje filmiki. Bo naprawdę mało osób mnie ogląda i bym chciała, żeby ktoś mnie oglądał wreszcie. Tak, jestem od piętnastego chyba lutego, nie pamiętam dokładnie. Naprawdę bym chciała, żebyście oglądali moje filmiki, bo jedni mają po tysiąc czterysta ileś subskrypcji, a ja trzy. Błagam, pomóżcie. Ja wam też. Yy, na przykład oglądacie moje wszystkie filmiki, dowiecie się, czego ja chcę, yy, czego naprawdę ja robię i czy ja jestem, czy ja jestem śmieszna, czy nie. Piszcie na komentarzach i tylko tyle. I bye bye, idę nad morze.